Hej, witam was z tej strony Gala. Wracamy z powrotem do naszej przygody z Hearthstone'em. W tam ostatniej przegraliśmy dwie walki z rzędu, więc stwierdziłem, że trzeba trochę zmian zrobić. Wyrzuciłem trochę tych silnych kart i dodamy sobie karty, które będą nam wspomagały nasze bestie, czyli dodamy sobie jednego wilka, który daje ataku bestiom. Dodamy sobie kartę, która daje nam, że za każde przywołanie bestii dostaniemy jedną kartę dodatkową. Kiedy wolny, tutaj mamy sekret jakiś, kiedy wrogi stronnik zaatakuje, cofnij go. O, weźmiemy sobie tą kartę. Jeszcze możemy sobie dobrać jedną. Weźmiemy sobie hienę. Okej. Nie wiem w ogóle czemu hieny wcześniej nie wziąłem. Chciałbym jeszcze tą kartę e, sobie dobrać do talii, tylko musiałbym kogoś wyrzucić. To jest prowokacja, silny z prowokacją. Dobra, wyrzućmy sobie e, kartę z, z czempionem. On jest za siedem, rzadko się ją używa teraz. E, a użyjemy sobie tą kartę. Ta karta nam będzie dawała to, że nasze bestie będą mogły od razu atakować. Czyli przywołując tą kartę razem z innymi e, bestiami będziemy, będziemy mogli atakować. A że mamy prawie same bestie u nas w, w talii, to powinno być dobrze, powinno to zadziałać. Fajnie by było znowu trafić na wojownika, bo bym chciał go pokonać. Ostatnio było o włos już od pokonania go. Wiem, wiem, miał dwadzieścia dwa, ale myśmy mieli tak silny stół, że on już nie miał kart. I pewnie jakby nas nie zatrzymał, to jeszcze przydalibyśmy jakąś kartę, która by nam zwiększyła atak i byśmy go rozwalili w jednej turze. Okej.
Rexar kontra Uther Światłodzierżca!
Paladyn. No i, da i dałoby nam to odblokowanie areny. Dobra, paladyn.
Będę walczyć z honorem.
Mam nadzieję, że go pokonamy.
Niech rozpoczną się łowy.
Dobra, zostawiamy te karty. Na początek są bardzo fajne. To nie jeszcze monetę, więc będziemy mogli coś zrobić, choć... Nie wiem, paladyn ma bronię, on ma ten miecz. Dobra, zaczyna od sekretu. No, zagrajmy tego wilczka. Mam nadzieję, że go nie zabiję, bo on jest fajny, jak się przywoła inne bestie. Dobra.
Czekam na rozkazy.
Przywołał sobie rekruta, okej. Możemy znachora przywołać, ale to mi na razie nic nie daje.
Dajmy monetę i użyjmy sobie strzału. Aha, niepotrzebnie użyłem tej monety. Ale, ale, alem zrobił, bo mo- mogłem przywołać sobie bestię. Ale błąd. Widzicie, to tak jest, jak ktoś jak ma się za dużo pomysłów naraz. A i mogłem bohatera zaatakować. Trzy błędy, dwa błędy w jednej potyczce. Mam nadzieję, że to nie będzie dużo mnie kosztowało, bo to jest początek dopiero. No właśnie, ale teraz zrobił prowokację i już nie jest tak fajnie. Straciłem wilczka. No, źle to rozegrałem. Źle to rozegrałem. Dobra, tu będę miał później bestię. Dobra, na razie przywołajmy taką bestię, może dostanę kogoś z prowokacją. Nie, niestety. Mam nadzieję, że go nie zabiję w tej turze, bo to, to, to jest dobra karta, która mi się pojawiła. Ona z, połączona z tą kartą daje bardzo dużą siłę. O kurde, no to już po mojej karcie. No szkoda. No szkoda. Szkoda mi tracić tego, bo on może mieć bronie jakieś. Nie mam nic.
Dobrze cię widzieć. Witaj, podróżniku.
Um, kurde, no nie, dobre karty, którego... Tak, on ma silną tą kartę na stole. Nie mam nikogo z szarżą. Dobra, można do niego raz strzelić. A i przywołajmy tę postać. Może akurat straci ruch na zaatakowanie jej, choć wątpię. Bardziej nasz bohater dostanie za... Bardziej nasz bohater dostanie. Mam nadzieję, że dostanę teraz kartę jakąś z, z prowokacją. Albo jeszcze szarżą byłaby lepsza. Dobra, stracił atak nie na bohatera, tylko na stronnika, okej. Ojejku, ale sześć. Przywraca sobie zdrowie.
Zwykle wstaję później.
Na koniec tury ten stronnik otrzymuje jeden punkt obrażeń i przywraca, przywołuje jakiegoś chochlika. No dobrze.
Kiedy wronik st-, kiedy wrogi stronnik zaatakuje, cofnij go na, na rękę. O kurde, to jest fajne.
Tak sobie myślę.
Hmm. No to strzelmy na razie do niego. I zagrajmy tak, tak, tak jak tą bestię sobie użyję, to cofnie się ją na rękę.
Mam za mało many.
Aha, nie mogę go użyć już. No dobrze. No to na, na razie tyle. Nie będę nic grał. Tylko mój bohater teraz może mocno oberwać. Przydałaby mi się jakaś karta z prowokacją.
Mam wielgachna spluwa.
dziewiętnaście, no dobrze. Troszkę sobie przywołał. Dobra, jest stronnik z prowokacją. Okej.
Schowaj się za mnie.
Okay. Teraz tak.
Mam za mało many.
Aha, nie mogę użyć znowu, za późno to zrobiłem. Zrobimy tak. Zabierzemy mu zdrowie. Przywołamy sobie Znachora.
Gotowe.
No i dobrze. Mamy z prowokacją teraz. Tylko że on pewnie zginie, ten nasz z prowokacją e, chochlik. Gobliński ochroniarz. On zginie pewnie teraz. Wow. No to ładnie nas pojechał. Te chochliki może, pos-, może zabi nam tego goblińskiego ochroniarza chochlikami. To właśnie robi. My przegrali już trzecią walkę dzisiaj. A czemu on się co-, nie cofnął na rękę? Aha, bo ja nie miałem, nie miałem tego, no dobrze. To tak, na pewno musimy kogoś z prowokacją włączyć.
To Stingo!
Ciekawe, czy to będę mógł zagrać na tą kartę.
Gotowe.
Okej. Nic więcej nie mogę zrobić.
Co on zagra?
Nie na mojej warcie.
Ojej, jeszcze coś mi tam dał, boską tarczę. No dobra, ale jak on nim zagra teraz, to tego mu cofnęliśmy niestety, a nie, nie tego miśka. A miśkiem on mi teraz zniszczy yy, mojego stronnika z prowokacją. No przegrałem, kolejną, kolejną yy, potyczkę przegrałem. Już trzecią z rzędu, no niedobrze.
Czekam na rozkazy.
Ojej, ale się zabudował. Szkoda, że nie mam czarnoksiężnika, bo już, już, już by było po nim. No to już jest po mnie, przegrałem. Dzięki.
Dziękuję.
Ja się poddaję, bo nie mam już nic innego.
Przykro mi. Dobra walka.
Nie mam nikogo z prowokacją, on ma za dużo stronników na tym, wygrał z nami. No trudno. Już więcej rankingu nie mogę stracić poniżej dwudziestego. Tracę te gwiazdki cały czas, już miałem dwie, przed chwileczką mogłem awansować. Ale niestety, gramy jeszcze raz. Będę musiał się zastanowić, co bym tam mógł jeszcze zmienić w tym naszym ustawieniu. Hmm. Co by tutaj jeszcze można było zrobić? Mało dostaję tych kart z bestią. Mam prawie pół talii kart z bestią, a mało ich dostaję, tak żeby można robić kombosy.
Rexxar kontra Jaina!
A i z Jaina będzie, będzie, będzie
Prosisz się o lanie.
Niech rozpoczną się łowy.
ciężko. O, hiena. Za każdym razem, kiedy zginie e, przyjazna bestia, hiena otrzymuje dwa plus jeden, okej. Ale do, do hieny trzeba mieć bestię. Mamy sekret. Dobra, zostawiam te karty. Tego władcę bardzo lubię, jak mam dużo już przywołanych yy, stronników.
Gotów do akcji!
Dobra, na początku karta z prowokacją, okej. Dobra, to ja strzelę sobie, żeby nie tracić tury. Mm, okej. Okay. Mag ma taką kulę ognistą, którą za dwa można zadać jeden obrażeń. Często się to przydaje, widzicie, na przykład teraz sobie już używa tego, bo nie ma nic w kartach, co mógłby użyć. Widocznie ma wysokie karty. I znowu nie mam żadnych bestii.
Dobrze. Musimy przyjść jakieś karty z bestiami, no bo teraz mam takie karty, że... Tak, sekret mi szkoda, bo ma za słabych rywali. Znachora, no Znachora mogę przywołać najwyżej. Mag chyba nie będzie miał broni, więc zrobimy to tak. Przywołajmy sobie Znachora, ulepszymy naszego bohatera i przywołamy sobie
Zliszczał po znachora.
Gotowe.
kartę, która niszczy normalnie broń przeciwnika, ale mag chyba nie będzie miał żadnych broni takich dobrych. To nie jest wojownik, to nie jest łowca, to nie jest paladyn.
Dołącz lub zgiń! Mnie tam jedno.
O kurde, ale się... Gdy zginie jeden z twoich sojuszników. O kurde. To sobie kartę teraz dołoży. Okej. Załatwmy tego gnojka, żeby nie dobierał sobie kart.
Śmierć powraca.
Mm. Zaatakujmy go i zniszczmy mu jednego stronnika. Na razie nie będę hieny używał, dopóki nie dostanę jakichś bestii, które mógłbym przywołać.
Gotowe.
No i zobaczymy, co wykombinuję. No, ma sześć kart, więc ma w czym wybierać. Ognista kula. No dobrze, no ale to jest tylko ognista kula. I trzy zostały many. Okej, przywołuje stronnika za trzy. Okej. Okay. No to ja bym mógł w tym momencie zrobić tak. Przywołać bestię, fajnie jakby była z prowokacją. No nie jest to akurat z prowokacją bestia. Yy... Czy hienę przywołać? Nie, użyjemy może sekretu. Hienę przywołamy w następnej turze. Zniszczymy mu tą koleżankę. Będzie jedna mniej do następnej rundzie do rozwalenia.
Gotowe.
Zobaczymy. Jest szansa na wygranie tego. Tylko że on ma sześć kart, a tam może mieć dużo fajnych rzeczy. Dobra, pocisk. Jednak mogłem zaatakować. Zapomniałem, że on ma pocisk. Mogłem zaatakować mu tego miśka. O kurde, zmieniłem jest łowcę. Okej, no to niedobrze. Sekret. Cofniemy mu tą kartę. Okej. Chciał mi tą owcę zniszczyć, ale się pozbył karty tylko przez to. Już nic więcej nie zrobi w tej turze.
No. Mamy jakiś gong? No, możemy oczko wyciągnąć. Możemy ognisko zapalić.
Tak sobie myślę. Kończy mi się czas.
Możemy się w ogóle przywitać.
Witaj, podróżniku.
Nie wiem, czemu nie chce nic zagrać. O, dopiero teraz zagrał. O, się zagapił. Mm. To zagrajmy tak.
Za króla!
Szarżę. Tą, tą przemianę będzie miał...
Za honor!
Może mieć jeszcze jedną. Dobra, hienę na razie nie będę brał. Zagram sobie strzałę w niego.
Gotowe.
Troszkę go osłabimy. Ale ma kart. siedem kart. To może mieć dużo e, niebezpiecznych dla mnie kart. Ojej, no właśnie, zaczyna się. Jeszcze mi zamroził stronnika. Hmm, siedem mam. Dobra, przywołajmy hienę. Przywołajmy tak.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Gotowe.
Zrobimy to tak, w taki sposób. Ustawimy czterech stronników. I zobaczymy, co on wykombinuje w tym momencie. Oh my god, wyczyścił mi stół. No właśnie, to jest ryzyko, jak on ma dużo kart. Ognistą bestię przywołajmy. I zobaczymy, co on na to odpowie. No raczej powiem wam, że to mamy już przegraną tą partię. To jest trzecia partia z rzędu i myślę, że na chwilę obecną zrobimy sobie chyba przerwę. <laughs> Eee, o, o, już dzisiaj, już dzisiaj nie będę grał. No właśnie. Jeszcze sobie bestię z prowokacją przywołał. A to załatwmy mu tą bestię. Wiem, że później może mieć coś lepszego. Ale przynajmniej go załatwimy.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
Zobaczymy, co teraz jeszcze tam mu zostało na ręce. Ach, ale ma przewagę nad nami, niesamowitą.
Nie no, zamroził nam jeszcze naszego czempiona. No pięknie.
Co kryje przyszłość?
Nie znam tej karty. Co to za karta? Może atakować dwa razy. No to nie, nie za fajna karta. Dobra, no to ja tylko mogę sobie przy, przywołać zwolennika i strzelić do niego.
Mroczne wilki są gotowe.
Obydwoje moi go zabiją. Tylko tak, ten zamraża, więc będzie mnie blokował w następnej turze. Powinien tak, tym zaatakować tego, a tym zaatakować tego, chyba że ma jakąś kartę fajną na ręce. Albo dwa razy bohatera. Trzy razy nawet bohatera mógłby zaatakować.
Hmm.
No co grasz? Oh my god, zamroził mi wszystkich. No. Eliminuje mnie z gry, cwaniaczek. To pewnie mocno oberwę. I dwa razy, raz bohatera, raz tego powinien mi zaatakować w tym momencie. Żeby go wykluczyć w kolejnej, e, z kolejnej rundy. Dobre karty. Myślę sobie tego maga e, troszkę tak zrobić jak on, bo, bo ciekawy.
Kończy mi się czas.
O kurde. Nieźle się wyłożył.
Dobre zagranie.
To źle zaatakował. Tu bym zaatakował czempiona mimo wszystko. Dobra, użyjmy karty z duplikacją. I strzelmy do niego. Nic więcej nie możemy niestety zrobić. No zobaczymy, co to dostał. Dwie karty ma. Dobra, czempiona się pozbył. Czyli osłabił mi trochę moich. W tym momencie może z- załatwić mi tego... Go, aha, nie może go załatwić.
Wrota są otwarte.
Chyba że poświęcił dwa morloki, żeby załatwić mi niedźwiedzia i, i załatwić wtedy mojego... E, wodza. On zrobił inaczej, nie, nie wiem czemu tak zrobił to, bo mógł załatwić e, niedźwiedzia tymi dwoma morlokami i załatwić wodza. No nie wiem, zrobił to tak... Nic na to nie poradzę.
Mogę strzelić, zrobić coś takiego. Tu mu zrobić jeden i użyć sekret. Jeżeli tym, tym zaatakuje mi tego, to go zabiję.
Gotowe.
Jak zaatakują się między sobą, to też powinni zabić, więc myślę, że to jest dobry plan. Tylko że już nie mam kart, to jest najgorsze. Dobra, strzelam je pociskiem. No i co teraz zrobi? No i teraz bym zaatakował tego i się, i się zamrozili. Tu, właśnie, idealnie. Mam wyczyszczony stół. Wyczyścił sobie kolega, koleżanka albo kolega sobie wyczyścił stół.
Srebrna Luna nie zginęła, póki my żyjemy.
Karta. No dobrze, no to użyjemy tą kartę z, z prowokacją.
To ja spuściłem.
Znaczy z prowokacją bym dał, jeżeli bym kogoś miał na stole, ale nikogo nie mam.
Gotowe.
Ukrycie. No kurde. Boska tarcza. No i znowu ma przewagę na stole. A ja dostaję znowu kiepską kartę. W takim razie tylko sobie do niego strzelę i nic więcej nie będę robił. Muszę się liczyć z tym, że dostanę za dziewięć w tym momencie. Plus jeszcze jakaś karta, którą może wyko- wykorzystać z ręki. Zrobię dwie karty. Fuck. Szarża. Oh my god. To dostanę za czternaście. Nie, za, za trzynaście, bo nie może już użyć fireballa. No nie. No dobra, ale jak zagram tą kartę i zagram jeszcze raz, to dostanę jeszcze jedną kartę. Dobra, i dostaję jeszcze bestię, ale już po mnie. O, ciekawe, czy dostaną szarżę tamci. Dostali szarżę. No i dobrze. Eee, mieliśmy super, super teraz losowanie kart. Tylko jak to zrobić, żeby było najlepiej? Ci mają po pięć ataku, tak?
Ci mają po pięć ataku. Czyli mógłbym załatwić jednego z nich. Dobra, zrobimy to w następujący sposób. Tego zaatakujmy. Zaatakujmy tego. Pozbądźmy się tego. I za jeden zaatakujmy mu bohatera.
Gotowe.
Dobra, ale jest szansa, że przeżyjemy. Już było źle, ale dostaliśmy teraz trzy dobre karty z rzędu. I dzięki temu wyszliśmy pięknie.
Wybacz.
O, coś dostał na rękę.
Dobre zagranie.
Aj, było blisko go załatwienia, no ale niestety, niestety. Jeżeli by w tej rundzie mnie nie, nie wykończył, to bym wygrał to. No trudno, trudno. Dzisiejszy dzień porażką się kończy, dwa razy przegrana. Ale może jakąś kartę dostaniemy na koniec za awans. No i nic nie dostaliśmy. To dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to pewnie jutro o godzinie szesnastej. A w chwilę obecną wam dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki z Hearthstone'a.